Boga. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.
No i tupiemy, tupiemy, bawimy się.
Święty Tomaszu z Akwinu, święty Ignacy z Loyoli, święty Franciszek Ksawery, święty Stanisławie Kostko, święty Święty Paulo, święty Janie Mario Vianney, święty Janie Bosko, święta Katarzyno z Sieny.
No, ja poszukam jeszcze coś, spróbuję poszukać dla was specjalnego. I za chwileczkę jeszcze będziemy pokazywać, dobrze?
Gdzie można dzisiaj świętych zobaczyć? Co między nami w szkole i w pracy? Gdzie można dzisiaj świętych zobaczyć?
No i pokazujemy jeszcze raz. Uwaga, gotowi jesteście?
Co między nami w szkole i pracy? Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.
Super, bardzo ładnie. Co my możemy wam jeszcze zaoferować dzisiejszego dnia, zanim jeszcze będzie pokaz? Czy zatańczymy jeszcze Gangnam Style? No uwaga, tańczymy, tańczymy. Ręka do góry, kto wie, jak to się tańczy? No ja nie jestem aż tak mocnym tancerzem w tych nowoczesnych tańcach, ale...
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가볍지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I say? 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Mam jeszcze jedno, tylko ktoś by musiał nam pomóc to zatańczyć, bo ja nie do końca urodziłem się tancerzem. Czy ktoś może nam pokazać? Zapraszamy do przodu. No jest, brawo, brawo dla naszej Wiktorii.